Siemanko, z tej strony Maro, witam Was ponownie na moim kanale. Co dzisiaj będę robił? Dzisiaj wezmę się za fasolki, tak, czyli Bean Boozled Flaming Five Challenge. Jest 5 smaków, czyli 5 poziomów ostrości. Tutaj z tyłu jest pokazane. Widać, widać, czy nie widać? Wyostrzy się. No nie chcę za bardzo. No teraz chyba widać. 5 poziomów, 5 smaków chili. Pierwszy poziom to będzie Sriracha, drugi Jalapeno, trzeci Cayenne, czwarty Habanero i piąty Carolina Reaper. Już wezmę talerzyk, wysypię to jakoś i spróbuję posegregować według poziomów ostrości. Jak kamyczki normalnie, no. O, habanero jest dość sporo. Dobra, zaczynamy zabawę. Dobra, jeden poziom już. Dość dużo jest habanero. Bo to raczej jest ten. Ten jest trochę inny, to chyba będzie Sriracha, który jest dość mało. Habanero jest bardzo dużo. Tak, teraz który to jest który? Cayenne chyba będzie ciemniejszy. Zawsze miałem problem z rozpoznaniem tego, bo są dość podobne kolory. To jest tu, gdzie mi uciekacie? No to tak, mam już. Sriracha tylko 3, jak widać. Czego jest najwięcej? No, trudno powiedzieć, nie chce mi się liczyć. Dobra, zaczynam właśnie od Sriraczy. To będą te 3. Och, czuć ten paskudny smak.
Dobra, Sriracha za mną. Bardziej mi to właśnie przypomina jalapeno, ale też czuć ten posmak srirachi. Dobra, kolejny poziom to jest właśnie jalapeno. Jest tego 8. Dobra, wezmę najpierw dwie sztuki. Dość słabe, słabsze niż sriracha. Albo dopiero będzie się rozkręcać. Ale dość słabe jak na razie. Jalapeno za mną. I powiem szczerze, że jest słabsze od tej sriracha. Nie wiem, ten trochę taki kwasik był wyczuwalny. Ja bym zamienił jednak te poziomy. Sriracha zrobiłbym jako drugą, bo jalapeno wyszło słabsze. Kolejny poziom to Cayenne i to będzie ten ciemny. Jest tego dość sporo. 12 sztuk. Mam nadzieję, że nie podzieliłem tego odwrotnie i to nie wyjdzie Carolina Reaper, ale raczej nie. Pierwsze dwa za mną. No czuć, że smak już jest inny. No i ostrość też już jest troszeczkę większa. Ale jedziemy dalej. Im dłużej to się żuje, tym ta ostrość się wzmacnia.
Ostatnie dwa. Poziom Cayenne. No czuć, <clears throat> już po tym poziomie czuć pieczenie na ustach. Ale nie jest to nic wielkiego. Dobra, lecimy z kolejnym poziomem. To będzie Habanero. Jest ich 11 sztuk. Lecimy. No teraz to już <clears throat> ostrość na języku się pokazała. Też jak na razie nic wielkiego. Zobaczymy, jak będzie po wszystkich o poziomie habanero. Kolejne fasolki trochę potęgują tę ostrość. Trzy ostatnie. <clears throat> Dobra, habanero za mną. Poziom ostrości jest fajny, jeszcze taki do przeżycia, na języku to czuć. Ale już się rozkręciło. Zobaczymy, jak będzie po Carolinie Reaper. Jest tych fasolek 9, już liczyłem. Zaczynamy.
Już pierwsze dwie fasolki pokazały na języku, co potrafił zrobić. Ale jest ich mało, więc jedziemy dalej. Powinienem to ogarnąć. Rozkręca się na języku coraz bardziej. Reszta jak na razie ma spokój, czyli usta, gardło, jak tylko język dostaje. Delikatny katarek się pojawił. <clears throat> Cóż, zostały mi trzy ostatnie. Bean Boozled za mną. Zjadłem wszystko, całe opakowanie, 45 gram. Carolina Reaper jednak robi robotę, ale myślałem, że będzie gorzej. Obrywa tylko język. Nie jest to poziom do obrywania języka, także spokojnie można to przesiedzieć, przeczekać, samo przejdzie. Niepotrzebne są wspomagacze. No właśnie, katark jest, ale delikatny. Fajna zabawa, można się pobawić. Można komuś też psikusa zrobić, jeśli ktoś nie ma styczności z ostrym. Ale tak to spoko jest poziom ostrości. Pierwsze 2, 3 poziomy to są słabe. Dopiero przy habanero coś tam bardziej się pojawia. A Karolina to podbija. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, jest to taki poziom ostrości. No, dla takich średnio zaawansowanych. Fajny. Można powiedzieć, że chwila minie i już mi przejdzie. Cóż, challenge zaliczony, opakowanie całe jest puste. I na dzisiaj to wszystko. Widzimy się następnym razem w kolejnym filmie. Nie wiem, co będzie tym razem jako następne. Przekonacie się już niedługo. I trzymajcie się, cześć. Do następnego razu.